Cześć i czołem! Tutaj Kasjan. Wasz nie wiadomo jaki, ale chyba ulubiony youtuber. Czyli ja. I Shrek. Ta animacja opowiada o właśnie ogrze, który jest nękany i chce uratować Fionę, czyli niby księżniczkę, która tak naprawdę jest ogrem. I jakby tego było mało, Farquaad na nią się znęca. Ale nie będę wam opowiadał szczegółów ani innych o tej właśnie postaci, jaką jest. Dzisiaj natomiast opowiem wam o innej postaci, jaką jest osioł. Wszyscy mi mówią, że osioł to jest jakiś tam z książki, że nie ma swojego odpowiednika. Ale muszę was zaskoczyć, ponieważ ja sam doszedłem do tego, kim tak naprawdę jest osioł w Shreku. Zanim o tym wspomnę, naciśnijcie subskrybuj i dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby stał się taki zaczarowany jak cały ten świat. A więc jak już mówiłem, osioł to postać pełna tajemnic. Niektórzy mówią, że to jakaś książkowa postać, albo że nie ma swojego odpowiednika. A tu się okazuje, że jednak ma odpowiednik. Na przykład w drugiej części opowiada o swoich wydarzeniach, ponieważ Shrek chce, żeby zaczął płakać ten osioł. I opowiada swoją historię, że pewien farmer chciał go sprzedać za taką magiczną fasolę.
Chce on wzbudzić taką potrzebę, ponieważ była taka bajka magiczna fasola i może właśnie w tej bajce pojawił się on pierwszy raz. A może nie. Nie wiem, jak wy sądzicie, ale według mnie to prawdopodobne. Ale ja nie będę wam opowiadał nigdzie o szczególe. Chodzi mi o to, że może ten osioł, który zawsze śpiewał i zawsze był taki wesoły, to tak naprawdę osioł kłapouchy. Skąd takie podejrzenia? Pytacie się mnie. Już wam o tym opowiadam. Ponieważ mówi do Shreka, że niejaki Krzysztof z Prysiaczkiem chcieli mu przybić ogon. Cały czas krzyczeli: przybijaj, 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 przybijaj. I to bardzo nawiązuje do Kłapouchego, który cały czas narzekał na swój ogon, że mi spaduje, że mi spaduje, spaduje mi ogon. Ale ich... Czekajcie. A poza tym pamiętacie moją siostrę?
Hej.
Lilę. Tutaj będzie sobie coś robiła. Moja siostra Lila mówi mi, że nie będzie dzisiaj wyjątkowo w filmie, tylko będzie się tak co jakiś czas pokazywała i coś mówiła.
No właśnie, bo Kasjan mówił, że on dziś chce sam nagrywać, bo ja tak naprawdę nie wiem, o czym on opowiada. Więc pa. Razie. Pa.
Okej. No to jak już mówiłem, to jest osioł kłapouchy z Kubusia Puchatka. Nie tylko, że to stwierdzenie przybijaj, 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 ale też dlatego,
I w ogóle zobaczcie, jakiego ładnego listka znalazłam przy moim drzewku.
Więc jak już mówiłem, <coughs> na czym stoimy
Dzień dobry.
na mojej nodze. Tak jak mówiłem, to osioł z kłapouchego.
Dzień dobry. Jestem Misia Pysia.
Nie. A poza tym, jak mówiłem, to jeszcze jednym dowodem na to, że to jest osioł z Kłapouchego jest to, że jak zaczęła się pierwsza część, to osioł nie był zbyt zachwycony. To symbolizuje po tym, że osioł z Kłapouchego nie był zbyt zadowolony, ale po uwolnieniu Shreka strony, to zaczął być taki szczęśliwy. Okej, może zacznę już kończyć, ponieważ mało czasu mi zostało, ale pamiętajcie, że Kasjan zawsze będzie z wami.
I właśnie, powiedzcie w komentarzach, czy ja mam w następnym filmie się pojawić od początku.
Okej, no to musimy kończyć, pa pa. Pomachaj chwila. Pa pa. Pa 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 pa.
Pa!